Cześć, ja jestem Karla, a to jest Legacy w The Sims dwa i jak widzicie, jesteśmy na wakacjach i cała nasza trójka tutaj jest, czyli jest od lewej do prawej Otylia, Dagmara i Marcel. Wszyscy są poprzebierani w nowe stroje. Ogólnie wybrałam sobie wyspy Twiki, bo jakoś tak mam sentyment do tego otoczenia po prostu. No i wybrałam nam cztery dni, trzy noce. Sądzę, że dzisiaj w odcinku będziemy tylko tutaj na wakacjach i też jest to taki dodatkowy czas, więc ja nie będę ich tam potem po powrocie postarzać czy coś. Także no lecimy odpoczywać i, i bo potem w następnym odcinku planuję się wziąć za te biznesy, bo bardzo spoko pomysły da- dawaliście w komentarzach, więc no trzeba je wykorzystać, co nie? Więc zaczynamy. Dobra, to tak, widzę, że Dagmara to by chciała kupić sobie nową biżuterię. Przed chwilą ku- ku- kupiłam im nowe ubrania, no ale dobra, skoro tak pragniesz, to idź sobie kupić biżuterię. Otylia chciałaby popływać. Dobra, to, to, to idź sobie, popływaj. Eee, a Ma- Marcel chciałby kupić pamiątkę. No oczywiście, że chcą coś kupować, jak to pieniążkowe simy. Eee, Dagmara, gdzie ty... Ale no miałaś kupić biżuterię sobie. Halo, chodź no tu, kobieto. Widzę, że też chciałabyś się nauczyć nowej techniki masażu. Dobra, możemy ci to zapewnić. I w sumie Otylia chciałaby się opalać, tylko ja nie wiem, czy teraz jak jest południe, to czy ty się nie spalisz, ale skoro masz takie pragnienia, to proszę cię bardzo. A potem możesz sobie coś zjedz. W ogóle widzę, że wszyscy jesteście jakoś tak raczej e, głodni. Co ty możesz kupić? Weź sobie kup palemkę, ok? O, tutaj widzę, że jakaś e, ruda pani chciała zaczepić naszego Marcela, ale zrezygnowała ostatecznie i załadowała nam się biżuteria. Nie wiem, co ja ci mogę kupić. E, może ci jakąś bransoletkę tutaj kupię taką typowo wyspową, tylko nie wiem, czy to do ciebie by pasowało. Może naszyjnik jakiś taki? Nie wiem. O, może takie coś, bo to jest chyba jakiś taki... W sumie go nie widać, ale, ale, ale ja lubię ten naszyjnik, więc, więc go miej. Jak nie zapomnę, to założę. Dobra, a co to jest za ruda tutaj pani? Okej. Okay. Virginia Bułka. To powitaj tu Virginię. Ale chyba raczej chemii jakiejś tam nie macie, więc... A może jednak? Okej, dobra. Dwa piorunki, nie jest źle. Więc kto wie, czy Marcel nie przywiezie sobie wybranki życia z wakacji. Bo w sumie rudych włosów jeszcze nie mieliśmy, nie? A nie, czekaj, mieliśmy, mieliśmy, tak, no racja. W pierwszym pokoleniu było, znaczy w sensie w sumie to w drugim pokoleniu, znaczy w pierwszym też, ale jakby naszym takim rodzonym to w drugim dopiero. <laughs> Konstancja przecież miała rude włosy.
Ale to było tak dawno, że ja już po prostu tego nie pamiętam. No ciekawe, czy Otylia się spali, czy opali normalnie. Ona to ogólnie ma trzy albo dwa dni do stania się emerytką. Więc no, ta, ta taka ostatnia chwila młodości teraz dla niej. A tak ogólnie, co tam u Otylii słychać? No to mm, pracuje jako dostawca pizzy. Całkiem nieźle idzie ten jej, to jej spełnianie mm, celu życiowego, bo ma chyba już dwadzieścia sześć randek, tak mi się wydaje, że dosyć sporo tych randek jej tam porobiłam, więc no no. Aha, opaliła się, ale chyba tego nie widać, może na skinie, albo w sensie może to kwestia skina, a może po prostu tak jakoś... W ogóle patrzcie, jaki ona ma tutaj ten grzejnik na brzuchu. No ładnie, ładnie. Wyćwiczona forma. Marcel, a ty zjadłeś, zjadłeś dobrze i idziesz lepić zamek z piasku. No, jak wolisz. Zaraz sądzę, że będziemy się przemieszczać na jakąś inną parcelę w sumie. A chociaż może z tą wycieczką to poczekamy. Może jeszcze komuś się zachce pojechać na wycieczkę, to sobie wszyscy we trójkę pojadą, nie? Taka tutaj te toalety mają źle wstawione drzwi. O proszę, Dagmara coś znalazła, znalazła sobie w kajucie kapitana. Ciekawe, co to takiego. Może jakiś dziennik albo monetę może tam jakąś. A, dziennik kapitański, no właśnie. I też Marcelowi coś udało się znaleźć. Dobra, to jeszcze ty sobie idź, Otylia, tam przeszukaj tą kajutę kapitana. Znajdźcie sobie jakieś pamiątki może, co? A ty też dziennik kapitański, okej. Chociaż teraz może wyjść w sumie duchu, bo jest ten ciemno. Więc może pogadamy z duchem, ale widzę, że nie. Coś tam y, Otylia sobie znalazła po prostu. Pewnie też dziennik kapitański albo... A, mapę skarbu, o proszę. No dobrze. To ja sądzę, że przemieścimy się może na jakąś inną parcelę. Jeszcze tacy zmęczeni nie są, więc mogą jeszcze sobie gdzieś tutaj chodzić. A ogólnie to ten, zameldowaliśmy się w ośrodku Podwójna Palma. To jest taki jeden z tańszych, ale trochę lepszych. Bo w sumie też mieli jakoś dziesięć tysięcy, a chciałam im jeszcze kupić ciuchy, więc no tak nie chciałam szaleć za bardzo. E, czy prastare ruiny na, na plażę to raczej nie. Może idźcie, odwiedźcie sobie te ruiny, czemu nie? Ogólnie to tutaj bym chciała, żeby Otylia sobie jeszcze troszeczkę na randeczki pochodziła na tych wakacjach. E, ale no, zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie wszystko. Ja widzę, Otylia, że ty to taka trochę głodna jesteś, to weź sobie coś tam przekąś. O, proszę, Dagmara też jest głodna. Wszyscy pewnie głodni. Chociaż Marcel nie, nie, nie tak, e, nie, nie, nie tak strasznie głodny jest tutaj. Więc niech idzie sobie tam złożyć ofiarę. Zobaczymy, co tutaj się stanie.
Znowu chcesz kupić pamiątkę? No przecież kupiłeś. O, przyjmij to proszę na znak wdzięczności za twoje uczynki. Ale, ale my mamy już taką palemkę? Znaczy w sumie spoko, dwie palemki to ten. Akurat chciał kupić pamiątkę, to szkoda, że mu się to nie spełniło. Tutaj masz gorące źródła, chcesz się w nich wymoczyć, więc idź sobie. I zaraz sobie pojadą jeszcze może na wycieczkę jakąś i pewnie wrócimy do hotelu się wyspać i dopiero rano gdzieś tam wyruszymy na kolejne podboje wysp. Mm, Otylia nic nie dostała za złożenie ofiary. A, Dagmara. O, przyjmij to proszę na znak wdzięczności za twoje... Ciekawe, o co to chodzi, że... Nie wiem. Się... Hmm, bo... Marcel kupował pamiątkę, a Dagmara kupiła sobie biżuterię. I w sumie jeśli jest tu gdzieś lustro, to ja bym jej wygląd zmieniła, to bym może jej e, dała ten naszyjnik, choć tutaj zmieni sobie wygląd. Nie wiem, może to od tego zależy, że jak się coś kupi, będąc na wakacjach, to wtedy dostaje się jakąś tam pamiątkę. Ty masz te kolczyki założone? Nie miałaś ich założonych, nie wiem czemu. E, dobra, i taki naszyjnik, taki delikatny. Do ciebie pasuje. W sumie mogłabym jej też troszeczkę makijaż może zmienić czy coś, ale to nie chce mi się teraz myśleć. Potem najwyżej. Też się zastanawiam, czy Dagmarze nie zmienić fryzury, bo skoro jest już takim tym rekinem biznesu, a chodzi w takich troszeczkę tych włosach nieogarniętych, w sensie takiej na, wiecie, na twarz opadają, więc może przydałoby się jakieś upięcie ogarnąć. Ale no zobaczymy. Dobra, teraz pytanie, która ta wyprawa jest najtańsza? Paralotnie chyba? A nie, to jest najdroższa. To nie, to może coś tańszego. To może ta łódź jest najtańsza? Nigdy nie pamiętam. No daj mi tą wycieczkę głupią zarezerwować. No ile można? Dobra, sto. Tak, to jest to. Okej. A weźcie, podnieście sobie. Mhm. Wracamy ze swędzącą wysypką. No to fantastycznie. Ja jak zwykle wiem, którą, którą opcję kliknąć. O, to może ja tak ogólnie powiem, że tak jak na co dzień używam tego modu na postęp czasu, to na czas wakacji wyjęłam ten mod, ponieważ on trochę tutaj koliduje z tymi wakacjami, no bo na wakacjach ten czas normalnie jakby leci, nie? Więc jeśli go używacie, to, to, to tak zalecam po prostu na czas wakacji wyjmować tego moda, bo inaczej tutaj by się chyba pojawiło to okienko i trzeba by było czekać, mimo że ten czas już by był jakby zmieniony, nie? Także, bo raz taką właśnie miałam sytuację, że pojechałam na wakacje i się okazało, że to tak troszeczkę koliduje. No nie, teraz będziecie się budzić, no idźcie spać normalnie. Nie ma żadnej wysypki, śpicie. Dobra, Otylia, weź wstawaj yy, i weź sobie tutaj zamawiaj płatki na śniadanie i potem idź się ogarnij.
I zaraz będziemy sobie wychodzić, tak sądzę. Dobra, ty się, Dagmara, nieco już najadłaś. Chcesz się nauczyć tego masażu gorącymi kamieniami, więc idź i się po prostu naucz. O, tutaj też w sumie mamy saunę. Hmm. Można by wykorzystać jej potencjał ukryty. Czy to jest ta... O, to jest ta Virginia, co się do nas, w sensie nie do nas, tylko do Marcela się wcześniej zalecała. Więc w sumie może weź z nią tutaj tak pogadaj. Tutaj też jest jakaś gilda, kolano. Ale do niej chyba... A to jest, nie wiem, czy to, to jest chyba nawet nastolatka. No to to nie, to nie. To nie będziemy jej ruszać. No, już jesteś z nią przy ten, na etapie przyjaciel. Więc w sumie, w sumie możemy tu coś, coś pokminić. Tak w sumie Marcel już taki wcale najmłodszy nie jest. Tam niby dwie jakieś kobiety ma, a jeszcze z żadną nie spał, co nie, więc można by w czasie wakacji to po prostu nadrobić, tak? No ale dobra, jest już dwunasta, więc idziemy sobie na jakąś tam parcelę. Jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś sobie pójdziemy w sumie. Co tu jeszcze można porobić? Oprócz tego, że gorące źródła to masaż i źródła, więc tak w sumie... Eh. Tu hotel, tu te, te ruiny. Chyba na plażę pójdziemy. Może na, o, molo na plaży. Tam jest ten e, tańca chyba się można nauczyć, to może któryś z nich będzie chciało się nauczyć, to może Otylia w sumie, tak do niej to pasuje. No nie, ten znowu chce kupować pamiątki albo biżuterię. Nie ma. No, tą wycieczkę mogę ci teoretycznie zapewnić. E, co ty możesz porobić? Może weź idź sobie mm, ulep zamek z piasku. A potem no co? Potem, o, może poszukaj muszelek sobie troszeczkę, może coś znajdziesz. Zawsze będzie można potem e, posprzedawać poza wakacjami. W sensie, jak wrócimy z wakacji, to miałam na myśli. A ty w sumie tak, Mara, też się możesz poopalać. A ty, Otylia, o, znowu chcesz pływać w oceanie. Dobrze. To jak tylko uda mi się tutaj gdzieś kliknąć, żebyś mogła wejść, to, to, to ci to spełnię. O, dobra. Tutaj na tej parceli chyba raczej spędzimy cały dzień, coś tak mi się wydaje. Bo jednak jest to, że troszeczkę może do roboty, chociaż na innych pewnie będzie dokładnie to samo do roboty. O, widzę, świetnie, grad nam się roz, tutaj rozpadał. E, ale mimo wszystko można się opalać, także no dobrze, skoro potraficie, to, to, to się opalajcie. O, coś się udało znaleźć Dagmarze małża. O, to może sobie ten poustawiamy w domku. W sumie to ja nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, żeby e, oni tutaj ten byli na tej parceli jak pada grad, bo no od gradu mo- mogą simowie umrzeć. Nie wiem, czy to może się dziać na e, wakacjach, ale w sumie W sumie może zmienimy miejscówę. No jednak byłoby przykro, gdyby któreś z nich tak nagle, albo gdyby wszyscy, <laughs> nie, sobie poumierali, więc y, może, może dwójka z was chyba chce na wycieczkę jechać, no właśnie, e, więc y, wszyscy sobie polecicie. Przelot helikopterem, idź Marcel zarezerwować. One w ogóle w tych kostiumach, bez y, tych, bez butów, bez niczego. O, Otylia się przebrała, no proszę. E, użyć sprayu czy otworzyć okno? Hmm. Nie wiem, otwórz okno. O, zdobywają punkt logiki. No to dobrze, że chociaż tutaj się coś udało. Ale widzę, że nadal pada. To, to, to pójdziemy na jakąś inną parcelę, jakąś taką ukrytą może. Chociaż chyba właśnie przestało. Tak mi się wydaje, że chyba no słoneczko już wyszło, także w sumie... Kurczę, mogłabym im wstawić w sumie restaurację. Chociaż w jednym hotelu jest restauracja, tylko ciekawe, czy to by zadziałało, gdyby oni tam poszli. A to spróbujemy. Dodamy was sobie w... No, serio? Przyjechałeś z nim na wakacje i musisz go witać. No tak, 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 się, tak, tak to się czasami tutaj po tych e, wycieczkach dzieje, że oni się muszą ponownie witać. Dobra, wszyscy jesteście w grupie, spoko, to idziemy na parcelę publiczną. I to jest, gdzie to, gdzie to, gdzie ta restauracja? Tu jest, tak? To, tak, tu jest ta restauracja. Więc zobaczymy, czy będziemy mogli sobie zarezerwować stolik. Jak nie, to wrócimy do naszego hotelu po prostu i sobie coś tam zamówimy, nie? No i dobra, czy możemy sobie... O, możemy sobie stolik zarezerwować. To dawajcie, chodźcie tutaj. No i dobra, najbardziej chyba jest głodna Dagmara, ale chyba wszystkim wezmę i zamówię to wszystko. E, czyli chyba łososia, chociaż... Czy homar jest bardziej syty? A może żeberka? Chociaż nie, te żeberka chyba nie są aż tak... A może? Hmm. No dobra, poprosimy łososia razy trzy. Ale coś mi się wydaje, że będą musieli chyba sobie jeszcze zamówić, zwłaszcza Dagmara, bo jest po prostu głodna. Jakoś mało syty był ten łosoś. Mm, więc możemy poprosić... Nie możemy zamówić jeszcze raz? Chyba że jeszcze raz trzy... O, dobra, jest, że zamów. Dobra, Dagmara, leć, bo kurde, obawiam się, że oni mogą nie zdążyć i sikają się na bank. To będzie pięknie. Epickie. No, no. Ewentualnie dotrą do toalety, wejdą i... A nie, dobra, udało im się. Ale w ostatniej chwili naprawdę. Ja wiem, Otylia, pragniesz siku, ale no, co ja ci poradzę, że jest jedna publiczna toaleta. Ale ja sądzę, że wy to, y, tą swoją grupę możecie y, zakończyć, tylko że... O, jest koniec spotkania, dobra. To weź to Marcel, kończ. O, jesteś... O, szkoda, że idziesz już. No dobra, może jeszcze ciebie złapiemy.
E, bo chciałam się zapytać tej Virginii, ile ona ma pieniędzy, bo jeśli by była bardzo bogata, to wiecie, może udałoby się tutaj spełnić pragnienie Marcela. Te, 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 zresztą te pozostałe dwie kandydatki też musimy zapytać, czy są kasiaste, czy nie. E, no bo jednak Marcel to taki trochę ten materialista, powiedzmy. <laughs> A, ale no dobra. Idźcie, weźcie spać. A ja jestem ciekawa, czy Marcel może tą Virginię jakby tutaj do tego hotelu zaprosić? Chyba nie. Zadzwonić może, ale zaprosić raczej nie. Tak mi się wydaje. Zobaczę. A nie, można ją zaprosić. O kurde. Ciekawe, czy dlatego, że ona jest tutaj jakby też na wakacjach, czy e, każdego Sima można tak zaprosić. To musiałabym sprawdzić zaraz ten. A w sumie ty masz telefon komórkowy. Weź spróbuj zadzwonić i zaprosić kogoś ze swojej rodziny. Na przykład Albina, jakbyś chciał. A z Albinem można tylko porozmawiać. No widzicie, jakich tutaj ciekawych rzeczy się dowiadujecie u mnie na odcinku. <laughs> Uuu, no to powiem ci, że e, mam nadzieję, że nas tutaj nie okłamujesz i że naprawdę masz dużo pieniędzy. E, idziemy na kolejną parcelę, w sensie nie na kolejną parcelę, bo w sumie tam już byliśmy, ale gdzież to jest? Jak to się nazywa? Mm, plaża poł- a, południowa, a nie północna. <laughs> Ja myślałam, że to jest północna, ale północna chyba też jest, mi się wydaje. Dobra, przybyli. I e, ty idź, Dagmara, przeszukaj tą kajutę kapitana, może go stamtąd wybawisz, co nie? Ty jesteś głodny, to idź za śladem e, Otylii i, i, i idź sobie coś zamów po prostu. O, słyszę, pojawił się e, duch kapitana. No to dobrze. To chodź go tutaj ten, zabawiaj dowcipami. W ogóle, Dagmara, serio, nie mogłaś się ubrać w ubranie codzienne, tylko w piżamie. No naprawdę. Ona chyba lubi bez butów chodzić, bo albo w kostiumie, albo w piżamie. O, w ogóle Marcel się spalił. No pięknie wygląda, naprawdę. Już nauczyłaś się? Tak, już możesz zaśpiewać, spoko, to będziesz innych uczyć, chociaż... Dobra, bo resztą nie chce mi się tego uczyć, bo to strasznie jest takie upierdliwe po prostu, okej? No i dobra, i teraz w sumie może bym się trochę bardziej Otylią zajęła, bo chciałam, żeby ona na te randeczki pochodziła, może chociaż żeby jedną taką wakacyjną sobie odbyła. Czy to jest... Aha, w sensie myślałam, że to tutaj jest ta, ta blondynka od Marcela, taka... O, o, ta o, bo ona też jest taką jakby turystką, mi się wydaje.
Ale to jakaś inna babka. Tu jest jakiś Maciek, może weź go powitaj, może całkiem przypadkiem ci się podoba. To chodzi tylko o to, żeby on poszedł z nią na randkę, się zgodził i, e, i tyle. Chociaż widzę, że raczej tak na początek nie macie chemii, więc może być ciężko, żeby się zgodził, bo było paru takich, z którymi nie miała chemii, w sensie miała taką jakby ani złej, ani dobrej i e, musiała się z nimi zaprzyjaźnić, żeby poszli z nią na randkę. Ale ogólnie no sporo ma tych kontaktów różnych, jakiś tam, nawet z wampirami się już umawiała. Ktoś tu jeszcze jest, jakiś dorosły, tu jest jakiś Tadeusz, nie wiem kto to, a to raczej dorosły, okej. Chyba pokazywała, że e, jej się podoba, a może to nie on był? Okej, niby to, o, jest jakaś, coś tu się pojawiły, jakieś piorunki, więc jeśli nam nie ucieknie, to może się umówi na randkę, mam nadzieję. No i spoko, zgodził się. To w zasadzie, no dobra, mo- może trochę jej tutaj tych pragnień spełniam. Bitwa na poduszki, tam łaskotki widziałam też, że chciałaś. To proszę cię bardzo, on by chciał się z tobą zaprzyjaźnić, no może możemy spróbować. No i dobra, mamy dobrą randkę. Także zakończmy to spotkanie. To jest jakiś ten, Urban. Weź go, chociaż może wiesz co, tu jest sporo ludzi, to weź się rozejrzyj i powiedz, kto najbardziej. No oprócz tego Tadeusza, ale to też podkreśliło tutaj. Salome, czy jakkolwiek jej e, <laughs> imię się wymawia. A czemu do niej mas, masz minus cztery i minus trzy? O, ale zgodziła się mimo tak niskiej relacji. Kogo by tu teraz jeszcze złapać? Tu jest jakaś do, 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 dorosła, więc możemy spróbować. A ogólnie jak tam się reszta ludziów czuje? No takie trochę głodne te ludzie i, i śpiące i yy, ten zmęczone, więc yy, wydaje mi się, że sobie niech sobie pójdą, zjedzą, ogarną się i chyba będziemy spadać. No ale jeszcze weź spróbuj do niej zagadać, może okaże się, że tu nagle mam trzy pioruny, aczkolwiek e, nie sądzę. Taka, ale co, coś tu się pojawiło, coś tu jest, także no dobrze. Także to już jest chyba dwudziesta dziewiąta randka, tak mi się wydaje. E, nawet nie musisz nic robić, po prostu ją zakończ. Dobra, chodźcie do hotelu, musicie się wyspać, bo to jest w zasadzie chyba ich ostatni teraz dzień wakacji, tak mi się wydaje. Ja nigdy nie pamiętam, jak to jest liczone. Yy, I co my tu mamy? Czas ucieka szybko, gdy się dobrze bawisz do końca twojego... Aha, czyli teraz mamy jeszcze jeden cały dzień. No dobrze, czyli gdzieś teoretycznie możemy pójść, ale no za bardzo nie mam pomysłu, gdzie, gdzie, gdzie tu można by pójść. Marcel, powiedz, kurczę, ten dolny pasek jest na tyle niski, że no nie za bardzo z nią, żeby to bara bara zrobić, chyba żeby którąś inną zaprosił.
Ale tak raczej bym wolała, żeby to tutaj pani Virginia została jego partnerką życiową. Myślałam, że trochę bardziej im ta, ten dolny pasek wskoczy, ale jakoś tak strasznie słabo te kontakty lecą. No i dobra, Dagmarka, ty tak trochę nie masz co robić, to może chodź sobie tutaj w basenie popływaj. A ty, Otylia, też, a ty, Marcel, jeszcze tutaj będziesz trochę jeść. Te dwie porcje, także... Chociaż w sumie Otylia też jeszcze je, ale właśnie skończyła. Ja tu widziałam, że gdzieś tutaj się kręciła ta ruda pani. O, jest ruda pani, dobrze. To może z nią Marcel pogada. Może ten ostatni dzień sobie spędzimy w hotelu, bo tak szczerze to no na praktycznie każdej parceli byli już jakby, więc nie, nie mają za bardzo co więcej do roboty, także sądzę, że mogą sobie odpocząć tutaj. Też mają basen, też mają ten saunę, coś tam ten, jakieś tam gorące źródła. O, dobra, mogą się cmoknąć, to niech się cmokną. O, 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 widzę, ktoś tu tańczy hula. Także zapra... Nie, nie do tego. Zapraszam dziewczęta do tańca hula. Idźcie, idźcie. A proszę, jak tu dziewczyny wywijają. Nawet chyba radzą sobie lepiej od tej pani, która zaczęła. Bo ona jakoś tak niepewnie to tańczy. <laughs> Ona się już w nas zakochała? To ona ma taką wysoką relację. Ojcie panie. No naprawdę. Ciekawe, czy jest już tutaj dostępna opcja, czy nie. Można... Tylko nie wiem właśnie, czy to od razu by było, że bara bara, czy że... No chyba od razu by było, tak mi się wydaje. Poszły gorące pocałunki. Może zaraz Marcel się weźmie, ogarnie i się w niej zakocha. Okej, <laughs> zakochał się w niej. <laughs> Tego mi było trzeba. A tu ktoś widzę, że korzysta z sauny. I możemy się tylko przyłączyć, więc no nie wiem, spróbujemy się przyłączyć. Bo mi się właśnie wydaje, że to chyba trzeba tam być. E, weźmiemy ją, zaprosimy. Tylko że najpierw musimy tam chyba wejść, tak mi się wydaje. Że jak wejdziemy, to dopiero będziemy mieli opcję jej zaproszenia. No halo, dlaczego ja nie mogę jej zaprosić? Hmm, mogę jej się oświadczyć? Poproś, wyproś ze spotkania. Ej, no. Gro, czemu psujesz mi mój plan? Wydaje mi się, że powinno się dać tutaj ją zaprosić, ale... Ale gra jak zwykle nie chce współpracować. Dobra, to chodź tutaj, Marcel, dołącz do swoich sióstr i tutaj tańcz taniec hula i tyle. Chociaż tutaj chyba już... Aha, tutaj żadna z jego sióstr nie tańczy już. <laughs> One były zbyt zmęczone po prostu. W ogóle Otylia to, aha, poszła spać na hamaku. Ja nie wiem, co ona ma do tego hamaka, już drugi raz tam coś ją korci. No i co, nauczyłeś się? Chyba się nauczyłeś tego tańca hula, tak mi się wydaje. A jak nie, to... Chociaż nie, tutaj mu się chyba nie zaliczyło jeszcze. No dobra, tam najwyżej w domu to ogarniemy. Też w sumie nie jesteś taki śpiący jeszcze. No ja bym spróbowała, kurde, z nią to. Może trzeba mieć jeszcze wyższą tą relację, ale raczej wątpię, no.
Toż to oni w łóżku mogą ten, jak są już zakochani, a w saunie by nie mogli. Ej, ale na hamaku można, jaka ja głupia jestem. Otylia mi taki ładny plan podpowiedziała, że ty nie możesz w saunie, to hamak masz, nie? A ja po prostu nie ogarnęłam jej aluzji. No ta animacja jest po prostu przepiękna. No cudo, nie? Okej, lecę, do zobaczenia kiedy indziej, mam parę spraw do załatwienia. Dobrze. To, co chcieliśmy załatwić, to załatwiliśmy, także no problemo, możesz iść. O, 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 dwa piorunki, no dobrze, dobrze. Także z nim powinno się bez problemów tutaj dać umówić, nawet bez e, wbijania przyjaciela. No i proszę. Co ty tam chcesz? Pewnie gramy, pewnie łaskotany, pewnie bitwa na poduszki jak zwykle. Także proszę bardzo, łaskotki. Dobra, weź zakończ tą randkę. I też w sumie widzę, że Dagmara chciałaby urządzić przyjęcie, więc sądzę, że mogę jej to zaznaczyć, bo e, wydaje mi się, że ona niedługo będzie się ten z tym swoim narzeczonym brać ślub i chyba urządzimy te, też przyjęcie weselne, albo może takie zwykłe po prostu. Zobaczymy. No właśnie, moje wakacje dobiegły końca i pora wracać do domu. Musisz się teraz wymeldować i przygotować do wyjazdu. No to już się właśnie przygotowałam. No dobra, wakacje dobiegły końca, więc y, też odcinek dobiega końca. I w następnym zajmiemy się już biznesami Marcela, y, więc no, czekajcie na następny i na biznesy. Y, no i co ja mogę więcej powiedzieć? No, mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam was na Discorda, bo mam Discorda i tam często dzielę się tym, co rozegrałam w innych rodzinach Legacy, więc no, jeśli chcecie być na bieżąco z takimi kwestiami, to polecam. W opisie również, w sensie link do Discorda jest w opisie, jak również w opi- w opisie macie link do naszego rodowodu, który staram się w miarę aktualnie uzupełniać, także no. No i cóż, no do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć!